Kraje, które nigdy nie wystąpiły na Euro. 1. Malta. Europejski kraj na wyspie podejmował próbę kwalifikacji aż 15 razy i nigdy się ta sztuka nie udała. Próbują od 1962 roku i może uda się to za 4 lata. 2. San Marino. Ten mały śródlądowy kraj próbował się zakwalifikować 7 razy. Może być trudno ze względu na to, że w rankingu FIFA zajmują ostatnią pozycję. 3. Cypr. Kolejny wyspiarski kraj, który swoje próby podejmował 15-krotnie. Jest to dość zaskakujące, bo jeżeli chodzi o rozgrywki klubowe, to ekipy z Cypru zazwyczaj dają radę. 4. Luksemburg i 17 prób zakwalifikowania się na Euro. Ostatnio było bardzo blisko, ale finalnie ulegli Gruzji w barażach. Do tego mamy Armenię, Azerbejdżan, Estonię, Wyspy Owcze, Gibraltar, Kazachstan, Kosowo, Czarnogórę, Mołdawię, Litwę, Białoruś, Andorę, Bośnię, Liechtenstein oraz Izrael.